Witam serdecznie na kanale SziloTV, Łukasz się kłania z tej strony. No i działamy. Takiego mamy pacjenta. Kanapa, a właściwie tapczan, jak ja na to mówię, dwuosobowa. No i będziemy tutaj ją próbowali reanimować, drodzy mili. O, no to zaczynamy działać. Zobaczcie to, ile włosów. Jest normalnie ogień. Trzy koty długowłose tutaj były. Także macie teraz okazję zobaczyć, jak sobie radzi ta szczotka, którą ja używam. Widzicie. No, zrobiłem cięcie, bo coś tu widziałem, że nie do końca obraz był stabilny. No ale zobaczcie to. Zobaczymy w ogóle, do jakiego stanu będziemy w stanie ją przywrócić, bo to z tego, co klientka mówiła, nigdy nie była prana. No i tutaj zobaczcie, co tutaj jest. Użyjemy sobie tutaj Global Enzym oraz Prespray enzymatyczny oraz, zobaczcie to, Global Extraction płukankę. No i przypominam, że na każdą chemię z Globala macie dziesięć procent rabatu. Wszystko jest w opisie. No ale zobaczcie. Jakoś tutaj sobie radzi ta szczotka. Także jest, jest ok. Klientka się wyprowadza, mówiła, że wyjeżdża. Także zobaczcie, ile włosów. Generalnie,
Jestem. Zaraz tu będę.
generalnie klientka wróciła do domu. No i już nie mogłem sobie pozwolić na taką narrację przy pracy. Słuchajcie, ja na przykład mam, nie wiem jak to u Was w ogóle bywa, ale ja mam często, znaczy często, no zdarza się to sporadycznie, ale jakby na ilość wykonywanych tutaj zleceń, to mogę powiedzieć dosyć często, że klienci zostawiają mnie samego w domu i po prostu zajmuję się ich tapicerką meblową, no generalnie czyszczeniem. No i napiszcie w komentarzu, czy też macie takie przypadki. No bo mówię tutaj ilość, na ilość wykonywanych zleceń tutaj u mnie, no to mogę powiedzieć, że jest to dosyć często. No i chociażby nawet dzisiaj miałem też taki przypadek, że pani pierwszy raz widząc mnie na oczy, pierwszy raz wykonując jakby usługę u tych państwa, mówiła do mnie: Panie Łukaszu, wyskoczę na piętnaście minut do sklepu, no i, no i wracam, tak? Także no też widać, że ci klienci czasami potrafią obdarzyć, no przynajmniej mnie, no takim zaufaniem odnośnie po prostu zostawienia mnie w domu. I to mówię, jeżeli jestem już u kogo, u kogoś drugi, trzeci raz, no to też jakbym wiadomo, że ten kontakt jakiś tam jest i, i ta relacja też nawiązuje się z klientem. No ale mówię wam takie przypadki, że jestem pierwszy raz i no i po prostu ktoś mnie zostawia. Tutaj w tym wypadku też klientka wyszła w sumie dwa razy, raz tam przez drogę, a drugi raz wyjechała tam na taki dłuższy czas też do sklepu. No i mogłem sobie, że tak powiem, tutaj pozwolić na jakąś tam narrację od czasu do czasu. No a tutaj, jak widzicie, ten tapczan, znaczy tak, kamera w ogóle nie przedstawiała takiego zupełnego obrazu tutaj, jeżeli chodzi o stan faktyczny tego mebla, bo naprawdę ten tapczan, no mogę powiedzieć, że był tak mocno, ale to mocno ubrudzony. Zresztą no widzieliście sami ten na początku, ale mówię to w stu procentach, kamera nie jest w stanie uchwycić tego realnego efektu. Trzy koty na pokładzie, jakieś takie długowłose, no i y, przynajmniej dziesięć lat to ten tapczan nie był prany. Także naprawdę y, tutaj można się spodziewać y, y, różnych rzeczy. No i też y, plamy no, takiego naturalnego użytkowania. No i też trzeba wziąć na chłopski rozum, jeżeli słyszymy, że klient nam mówi, że ma trzy koty w domu, no to też możemy się spodziewać jakichś tam takich zabrudzeń, no, o, które pochodzą po prostu od kota. No i te plamy trzeba będzie jakoś tam u, usunąć, tak? Wiadomo, że jeżeli widzimy stan zabrudzenia taki, jaki jest, e, chociażby na tym filmie, no to ten, yy, ja to określam to jako próg bólu klienta, trzeba też yy, obniżyć, no bo nie jesteśmy czasami w stanie usunąć wszystkich zabrudzeń yy, przy kanapie dziesięcioletniej, yy, gdzie ona była no mocno, ale to mocno eksploatowana yy, przez zwierzęta.
No i czasami po prostu bywa tak, że coś tam zostanie. Mm, pomimo tego, że stosuje się profesjonalną chemię oraz ma się e, dedykowane odplamiacze dla e, tutaj różnych zabrudzeń. Także no bywa i tak, że włókno już jest po prostu odbarwione. Z czasem, jeżeli nie jest to jakby usługa wykonywana cyklicznie, na przykład co, co dwa trzy lata, a wiemy jak to jest u nas w Polsce, no chociażby tutaj na tym przypadku, no to potem zostają jakieś tam ślady, nie? Czy tam potrafią zostać. Tutaj akurat miałem pranie tego tapczanu, ja przynajmniej mówię tapczan, ale miałem jeszcze w drugim pokoju kolejną kanapę do wyprania. No i tamta nie była co prawda tak ubrudzona jakby pla, od, od plam, ale po prostu miała multum yy, włosów, sierści od tych kotów. No tutaj to mogę powiedzieć, że to był rarytas, nie? Ale tam to po prostu, ja to zresztą puściłem w tym tygodniu takiego shortsa, no to po prostu yy, włos, yy, no włosów po prostu to był multum, nie? No, no tam to godzinę spędziłem na tym, żeby po prostu ten włos usunąć, nie? Zresztą no i tak powiedziałem w klientce, że te włosy i ta sierść generalnie nawet unosiła się w powietrzu i to nie jest człowiek w stanie usunąć do zera, nie? No tutaj też nie ma się coś, co jakby oszukiwać, nie? Także no tak jak ja powiedziałem, też te, te, te w ogóle takie standardy, tak, czy jakby ten próg oczekiwań klienta, jeżeli widzimy, że jest mocno dojechana kanapa, no to jakby trzeba na wstępie mu uzmysłowić i jakby zawsze jak, no to po prostu, po prostu trzeba mu powiedzieć, że nie wszystko może dać się usunąć, tak? Standardy czasami i, i jakby oczekiwania tych klientów są zbyt wygórowane względem stanu po prostu mebli, które, które po prostu są. Yy, całkiem inaczej ma się, jeżeli ktoś, mówię, pierze ten, te kanapy co, co, co dwa lata, no to tutaj to nie ma problemu. Dzisiaj prałem karabu. Yy, super się doprało, mogę powiedzieć. Naprawdę pięknie, ale klientka wie, że co dwa lata należy prać i yy, ktoś tam prał jakiś tam czas temu, no i, i, i dzisiaj ja byłem znowu wykonywać też tą usługę. Także no mówię, różnie z tymi mebelkami bywa, nie do końca czasami potrafią się też doprać. Zresztą u mnie widzicie też takie realne efekty tutaj tego prania. No i słuchajcie, teraz będzie użyty tutaj ten środek z Globala, no bo tutaj jakieś było zabrudzenie pochodzące właśnie od, od kotka i Jak tutaj widzimy, e, poszedł oprysk na takie, no ta, takie elementy zabrudzone. Czasami również trzeba tą plamę pomasować. E, ten czas jest bardzo istotny. E, tutaj ten środek, on leżał sobie kilka minut, czy nawet kilkanaście minut i on sobie też pracował, tak? E, także na każdą chemię, która jest odpowiednio dobrana dla danych zabrudzeń, tutaj też jest potrzebny czas. Czas i jak tutaj widzimy, czasami tą plamę trzeba masować i obchodzić się z nią, no właśnie też i w taki sposób. Także tak to po prostu, drodzy mili, wygląda. Tutaj ten środek został Global Urine nałożony i ona sobie, ta chemia jeszcze też pracowała przez znowu kilkanaście minut. O, tutaj ja pozdrawiam Was serdecznie.
I co? No tamta część jest wyprana, także efekt jest, mi się wydaje, że zadowalający, nie?
Mega. No, przepięknie. I zlazły te plamy, co nie wiedzieliśmy od czego.
No. No, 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 dokładnie, nie? No bo to niewiadomego pochodzenia było, ale widzi pani, poschodziło.
Ja wie pan co, zaraz... Yy... No.
Także no, co prawda są tam jakieś defekty materiału, no ale to już jest materiał uszkodzony, nie?
Tak, tak, tak jak mówiłam.
Ale no to efekt, wie pani co, no to jak pani zobaczy jedną połówkę, a drugą, no to jest po prostu...
No.
Yy, dokładnie, nie?
Bez komentarza. A tam właśnie się wku...
No i tak jak słyszeliście, e, klientka jest e, zadowolona. Zadowolona i e, to jest dla mnie najważniejsze. Słuchajcie, e, zawsze dla mnie najważniejszą sprawą jest e, i takim sukcesem, nawet jeżeli coś zostanie, e, to jest zadowolenie klienta i trzeba budować taką atmosferę, e, taką jakby można powiedzieć i relację z klientem, żeby po prostu klient zaakceptował, no żeby po prostu klient zaakceptował ten stan po wypraniu. Ja do tego przykładam bardzo dużą wagę, bardzo dużą wagę przykładam do relacji z klientem, do rozmowy, jeżeli oczywiście klient widzę, że jest taki kontaktowy, no to ja lubię sobie z klientem porozmawiać, wytłumaczyć mu dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi, że no bywa i tak, że no jakieś tam plamy nie zejdą i klient jakby wykazuje się takim pełnym zrozumieniem. Oczywiście są różnego rodzaju tam sytuacje, bo każdy człowiek jest inny. Niektórzy mają ten, takie wymagania bardzo mocne i czepiają się no, wszystkiego. Także tutaj też takie rzeczy mm, istnieją i, i też należy się przygotować. Jeżeli ktoś pierze, to wie o tym.
Że czepiają się po prostu wszystkiego klienci, no bo chcą jakby mieć to wszystko na najwyższym poziomie. Wręcz nawet bym powiedział, że chcą mieć po wypraniu mebel tak jak z fabryki. No nie zawsze to idzie po prostu zrobić, bo ja mówię, no albo no my jesteśmy jakby tutaj praczami, tak, a jeżeli ktoś chce mieć faktycznie ten stan jak z fabryki, przy takim tutaj pierwotnym stanie, jak na przykład była ta kanapa, no to tylko albo tapicer, albo, albo sklep, nie? No <laughs> tak, tak, tak można powiedzieć, nie? Brutalnie troszeczkę, nie? No bo jeżeli ktoś faktycznie, to jest tak samo, o, jakbyśmy e, kupili nowy samochód i pojechali dopiero na przegląd po, e, po czterech, pięciu latach, nie? No to e, też nam powiedzą na przeglądzie, e, ale gdzie pan, pani była? E, no bo przegląd wykonujemy co roku, bądź co tam piętnaście czy trzydzieści tysięcy kilometrów, nie? Ale nie rzadziej niż tam co roku, czy tam nie wiem, czy teraz może co dwa, bo jakieś tam te przeglądy może się wydłużyły, tak? Ale jednak ten przegląd trzeba wykonywać w samochodzie i tak samo należy podchodzić z kanapą, że no też należy wykonywać jakby jej przegląd cykliczny, czyli pranie, nie? No na tym to się tutaj też to wszystko opiera, żeby się cieszyć tym meblem długo. Tu jak widzimy, jakieś jest delikatne uszkodzenie materiału. A dlaczego użyłem jeszcze tylko płukankę Global Extraction? Ja bym tutaj użył płukanki z aktywnym tlenem, właśnie z Globala, ale po prostu jej nie miałem przy sobie. No i dlatego po prostu padło na Global Extraction, ale tak po prostu wziąłbym na pewno, gdybym miał przy sobie płukankę z aktywnym tlenem, na pewno bym ją tutaj po prostu użył, nie? No ale nie, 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 nie zawsze, że tak powiem, mam wszystko, co, yy, co potrzebuję. No a tak widzicie, plama się prezentuje tutaj, która była masowana przeze mnie. Taki jest efekt finalny, nie? Za chwileczkę będzie też pokazany kadr, jak ona będzie już praktycznie w stu procentach sucha, bo chodził wentylator cały czas, chodziło też klientce, żeby uruchomić ją w tym dniu, kiedy wykonywałem usługę do spania.
No i słuchajcie, chodził wentylator, kanapa już jest sto procent sucha. No i tak ona się prezentuje. Tutaj jest cień, także to jest tutaj wszystko czyste. Yy, widzicie, jak to się doprało. Tutaj jakieś delikatne przebarwienie zostało, no ale to mm, no, przebarwienia po prostu czasami zostają, no też trzeba sobie wyznaczyć próg tego czyszczenia. Widzieliście, jaki był stan taki początkowy, jeżeli chodzi o pranie, także widzicie, jak się tutaj to doprało. Zrobię zbliżenie tkaniny, zobaczcie, tu, tutaj mamy jakiś ślad, ale no to mówię, są przebarwienia, ale zresztą słyszeliście, klientka akceptuje pracę, co jest dla mnie najważniejsze i jest w stu procentach zadowolona. A tutaj no Yy, zabrudzenia były, mm, nie wiem, ten tapczan, on tutaj ma dziesięć lat i nigdy nie był prany. Tu trzy koty i no i ogień, nie? No tak jak po prostu widzicie, nie? O, teraz macie fajnie, bo widzicie też y, tutaj od strony jakby ze światłem, nie? Jak się to po prostu doprało. Ja jestem mega zadowolony. Pozdrawiam serdecznie, SziloTV.